Tak? Czerwone róże... Geralt, czyli ty...
Shani, ty się rumienisz.
Rzadko dostaję kwiaty.
Jestem pewien, że taka młoda i ładna medyczka jak ty nie narzeka na brak wielbicieli.
Faktycznie. Chociaż ostatnio zaczął się do mnie zalecać typ spod ciemnej gwiazdy i wszystkich wystraszył.
Shani, jeśli potrzebujesz pomocy.
Nie, nie ma żadnego problemu. Był nawet na swój sposób uroczy i taki tajemniczy. Spotkałam się z nim parę razy i kto wie, co by się stało, gdybym nie odkryła, że prowadzi podwójne życie.
Tajemniczy? Podwójne życie? O kim mówisz?
Nazywa się Talar. Wątpię, żebyś go znał. Spacerowaliśmy sobie wieczorem na grobli. Rozumiesz, romantyczna atmosfera? Gdy w pewnym momencie zorientowałam się, że śledzi nas dwóch drabów w szaroburych płaszczach zarzuconych na zbroje oddziałów specjalnych. Płaszcze chyba miały zapewnić im incognito. Rozumiesz, myśleli, że jak założą płaszcze, to nikt się nie zorientuje, kim są. Nie wiedzieli, że na uniwerku nauczyłam się rozpoznawać takich jak oni na pierwszy rzut oka. Już myślałam, że nas aresztują albo będą wypytywać o wiewiórki, ale nie. Tymczasem mój towarzysz powiedział, żebym się nie przejmowała, że obowiązki wzywają i niestety musimy się rozstać. Nie jest mnie godzien i takie tam żałosne wymówki. Typy w płaszczach trzymały się tuż za nami, na granicy słuchu. Już chciałam mu powiedzieć, żeby wsadził sobie tę swoją litość głęboko w żyć, gdy zauważyłam, że oni dają mu jakieś znaki.
Nosili brosze salamandry?
Spokojnie, daj powiedzieć historię do końca. Byłam ciekawa, o co chodzi. Spuściłam głowę, powiedziałam, że złamał mi serce i udałam omdlenie. Szarobure płaszcze od razu podbiegły i Talar powiedział: mam nadzieję, że to coś naprawdę ważnego. Na to szarobury: ale szefie, byliśmy niewidoczni. Talar mu na to: niewidoczne to będą twoje jajce, jak ci je utnę i wsadzę w rzyć, matole. I wtedy nie wytrzymałam, parsknęłam śmiechem.
Shani, to było piekielnie ryzykowne. Jak się skończyło?
Odprowadzili mnie do domu. Gdy odchodzili, słyszałam, jak ten niewidoczny mówił, że nie udała im się ta akcja przeciw salamandrze. To wszystko.
Mówiłaś, że wiesz, kim byli ci ludzie.
To byli tajniacy Foltesta, wywiadowcy z Bożej łaski. W czasie naszego pierwszego spotkania w Oxenfurcie pomogłam ci się urwać agentom redańskim. Temerscy nie różnią się specjalnie.
A propos naszych przygód w Oxenfurcie. W czym konkretnie przeszkodził nam Jaskier, wchodząc wtedy przez okno?
A ty, głupku, już myślałam, że nie zapytasz. Przypomnę ci, jak to było.